Mieszkanie Plus. Od trzynastego, dokładnie czternastego marca odbyła się konferencja na temat planów, ile mieszkań zostanie wybudowanych w tym, w tym programie i jak to wygląda, czy, czy ten program wreszcie ruszy i, i pomoże tym osobom średnio zarabiającym, żeby, żeby mogli mieć te swoje mieszkanie w takim systemie trochę socjalnym.
Tak, no, konferencja Mieszkanie Plus, mówimy jak jest, tak dokładnie się ta konferencja nazywała i rzeczywiście po konferencji możemy powiedzieć, że wiemy jak jest. Bardzo dokładnie zostało to zreferowane przez członków zarządu P F R Nieruchomości i możemy powiedzieć, że ci, którzy oczekują, czy też liczą na program Mieszkanie Plus, że zapewni im on w, w, w przewidywalnej perspektywie dach nad głową, po tej konferencji mogą wiedzieć już na ten temat nieco więcej. Mianowicie, no, okazało się, że wciąż mamy te czterysta osiemdziesiąt mieszkań oddanych, ta liczba jest stała, tysiąc czterdzieści pięć w budowie i dwadzieścia, prawie dwadzieścia siedem tysięcy w przygotowaniu i w projektowaniu. Takie to są te statystyki.
I kiedy te dwadzieścia siedem tysięcy te inwestycje mają się rozpocząć?
Tego, tego dokładnie nie wiemy, no ale mówimy, że to będzie w pewnej, w, w jakiejś tam powiedzmy najbliższej perspektywie. Tego dokładnie nie wiemy, kiedy, one, kiedy ich budowa ruszy, ale powinna ruszyć część w tym roku, część w przyszłym i w kolejnych. Natomiast to, co jest najważniejsze, to co ta, ta, ta najważniejsza liczba, która padła podczas tej konferencji, to jest sto tysięcy mieszkań, ale nie sto tysięcy, o których najwyższe gremia rządowe mówiły w zeszłym roku, że będą w budowie w tym roku, że w ciągu roku sto tysięcy mieszkań zacznie się budować w programie Mieszkanie Plus, ale sto tysięcy mieszkań, jak to określono, zostanie wybudowanych w przeciągu dziesięciu lat. Ja myślę, że to ten termin, chodzi o ten termin do końca przyszłej dekady, a więc tego dwa tysiące trzydziestego roku, który jest zapisany.
Czyli dziesięć tysięcy mieszkań rocznie. Czy, czy dziesięć tysięcy w skali Polski może coś przynieść korzystnego dla, dla tych osób, które oczekują na tego typu mieszkanie?
No wiadomo, że dla tych, którym akurat się uda załapać na to mieszkanie, to dla nich pewnie to jest dobra informacja. Problem polega tylko na tym, że ta skala jest zdecydowanie zbyt, zbyt mała. Zwłaszcza że no, mówimy o osobach, które nie mają za bardzo alternatywy, bo ten program jest skierowany do tych, którzy nie mogą dostać kredytu hipotecznego. No oni mają na tyle, są w, tak pomiędzy, mają za niskie dochody, żeby dostać mieszkanie socjalne, a za wysokie, żeby samemu sobie kupić z pomocą kredytu.
Albo wynająć.
Więc albo wynająć, więc oni tak naprawdę są w bardzo trudnej sytuacji. Jeżeli nie uda im się skorzystać z tego rodzaju programu, no to nie mają tak naprawdę co zrobić. Pewnie w dalszym ciągu będą mieszkali z, z rodzicami, bo po prostu nie stać ich będzie na, na, na własne mieszkanie.
Ewentualnie, przepraszam, wyemigrują, bo to też jest takie <laughs> jakieś, jakieś, jakieś wyjście.
To też jest rzeczywiście inna możliwość.
Oby nie.
Więc Tutaj problem polega na tym właśnie, że ta skala no, wydaje się, że jest niewystarczająca i też te mieszkania są bardzo rozproszone i w wielu miejscach wydaje się, że przy tej skali po prostu nie będzie tego rodzaju mieszkań, a banki, no nic nie wskazuje na to, żeby miały jakoś istotnie zmienić swoje podejście. Banki trochę obawiają się tego cyklu koniunkturalnego. Mieliśmy teraz poprzedni rok bardzo wysoki wzrost gospodarczy, no ale wszystko wskazuje na to, że teraz nadchodzi nam spowolnienie. I w takiej sytuacji no, banki wręcz zaostrzają kryteria, trochę się obawiają, że część osób w związku z tym może stracić pracę, może mieć mniejsze wynagrodzenie, więc banki jeszcze bardziej dokręcają śrubę, jeszcze bardziej zaostrzają kryteria, więc też o te kredyty będzie jeszcze trudniej, więc tych osób, które mogą mieć problem z uzyskaniem kredytu i w, w, może być jeszcze więcej, więc no, to nie są dobre informacje.
A to jest kolejny kamyczek do, do sprzedaży mieszkań na rynku pierwotnym.
No tak, tylko że pamiętajmy o tym, że to są już zupełnie inne mieszkania, to już co prawda mają je budować deweloperzy, ale to, to już nie będą, to już nie miały być mieszkania, które są sprzedawane na wolnym rynku, tylko trzeba spełnić określone kryteria, żeby móc w takim mieszkaniu zamieszkać.
No właśnie, jeżeli chodzi o kryteria, panie Jarosławie, czy jest już jakiś plan, w jaki sposób te mieszkania będą przyznawane? To będą jakieś komisje przy urzędach miejskich? Czy orientuje się pan, jak to?
Mieszkania, mieszkania w programie Mieszkanie Plus będą oczywiście no, na tej zasadzie, jak w tej chwili, już to się już w tej chwili odbywa, bo, bo
No właśnie, bo te czterysta osiemdziesiąt mieszkań już trafiło do, do potrzebujących.
no tak, ale to już to, tak, to, to był ten program pilotażowy, po prostu składa się wnioski w gminie tam, gdzie to mieszkanie się buduje. Te mieszkania są przydzielane według oczywiście pewnych kryteriów dochodowych i innych odpowiednim beneficjentom, i czyli po prostu no, są pewne kryteria, które się, przede wszystkim dochodowe, według których się te mieszkania przyznaje, w których, według których będzie się te mieszkania przyznawać, a następnie będzie im się przyznawać również te dopłaty, bo przypomnę, że istnieje cały czas program dopłat, znaczy nie istnieje, tylko wystartował od stycznia program dopłat mieszka, Mieszkanie na Start, gdzie przeznaczonych jest dwieście milionów złotych w tym roku i ciekawe, jaki z tego, jaka z tego część będzie wykorzystana. Obawiam się, że może być bardzo mała część wykorzystana zarówno w tym, jak i w przyszłym roku, ale jeżeli mówimy...
Dlaczego?
No dlatego, że tych mieszkań nie ma, bo program Mieszkanie na Start zakładał, że do programu przystąpią inwestorzy, a więc no, przez to rozumiemy deweloperów, którzy swoje mieszkania budowane, czy to na sprzedaż, czy, czy, czy przeznaczą na wynajem, czy też będą specjalnie budować pod program Mieszkanie Plus i będą te mieszkania w tym programie wynajmować i będą korzystać, będą mieli wynajmujący okazję skorzystać z tych dopłat.
Mhm, mhm.
Natomiast wiadomo, że to też również na tej konferencji zostało poruszone, jak na razie specjalnie deweloperzy nie kwapią się do tego, żeby przystąpić do tego programu, a więc pozostają tylko i wyłącznie te mieszkania budowane przez P F R Nieruchomości, a tych mieszkań, no jak wiadomo, no po, po, już mówiłem ile jest, czterysta osiemdziesiąt tysięcy w budowie, z, zanim ty, ty, tych mieszkań pojawi się tyle, żeby można było naprawdę odczuć, że ten program Mieszkanie na Start wystartował, obawiam się, że może minąć dwa, trzy, a może więcej, więcej lat. No ale tutaj przede wszystkim musimy zwrócić uwagę, że program Mieszkanie Plus, te sto tysięcy mieszkań, żebyśmy, bo mówimy, że sto tysięcy to czy to jest dużo, czy to jest mało. Według założeń Narodowego Programu Mieszkaniowego do końca przyszłej dekady, do dwa tysiące trzydziestego roku musimy, znaczy w Polsce powinno powstać dwa i pół miliona mieszkań, żebyśmy mogli dogonić ten, tą średnią, tą średnią europejską mieszkań na, ilości mieszkań na tysiąc mieszkańców, czyli te czterysta trzydzieści pięć.
A w tej chwili jest około dwieście tysięcy rocznie budowanych, prawda?
Tak, a w tej chwili mamy trzysta siedemdziesiąt, budowanych jest przez deweloperów i inwestorów indywidualnych niecałe dwieście, chyba około stu siedemdziesięciu do stu osiemdziesięciu tysięcy, a więc no są pewne szanse, żebyśmy do tego poziomu dwóch i pół miliona do końca, do, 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 do dwa tysiące trzydziestego roku, żeby ten wolumen osiągnąć, ale zwróciłbym uwagę, że te sto tysięcy mieszkań przy tych dwóch i pół milionie to jest zaledwie cztery procent. Czyżby więc program Mieszkanie Plus miał stanowić taki czteroprocentowy margines tego Narodowego Programu Mieszkaniowego dochodzenia do tej średniej? No to jest zdecydowanie za mało. No, powszechnie używa się takich statystyk i się to powszechnie mówi o tym, że czterdzieści procent Polaków nie stać na własne mieszkanie, a więc to tym ludziom jest ten program dedykowany. cztery miliony młodych Polaków w wieku od dwudziestu kilku do prawie czterdziestu lat mieszka z rodzicami i oni właśnie czekają. To są osoby wyłączone z rynku nieruchomości i to te osoby czekają na program Mieszkanie Plus. Pytanie, czy te sto tysięcy mieszkań w ciągu dziesięciu czy dwunastu lat rozwiąże problem? Myślę, wydaje, że raczej nie.
Zobaczymy, chyba ten rok dwa tysiące dziewiętnasty pokaże, i czy ten system działa i czy, czy, czy ta pomoc rzeczywiście będzie chociaż w części wystarczalna w skali całej, całej Polski.